ING. Tu każdy wie, co chce. Nie daj się wkręcić, świat tak szybko pędzi. Pełno dobrej energii, chcę dać ci przez piosenki. Ty wejdź do akademii i bądź bezpieczny w sieci. Zapraszam cię do miasta, tu fejkom mówimy basta. Nie daj się wkręcić, świat tak szybko pędzi. Pełno dobrej energii, chcę dać ci przez piosenki. Ty wejdź do akademii i bądź bezpieczny w sieci. Zapraszam cię do miasta, tu fejkom mówimy basta. Każde nasze hasło jest na własność. Chronimy się, bo hakerzy patrzą. Oni chcą cię podejść, wiedzą się nie dzielą. A my nie lubimy skamów, mówimy im elo. Akademia pomaga być silnym. To zabawa, no i boostowanie skilli. Tych, które przydadzą nam się w każdej chwili. Miasto ING to miejsce dla nas wszystkich. Nie bądź naiwny, śpiewamy, gramy dziś, by uczyć się razem, no bo każdy z nas jest bystry. Przeszkód się nie boimy, wiemy, co zrobić z nimi. Te lekcje to najwyższy level, choć razem go wbijmy. Nie daj się wkręcić, świat tak szybko pędzi. Pełno dobrej energii, chcę dać ci przez piosenki. Ty wejdź do akademii i bądź bezpieczny w sieci. Zapraszam cię do miasta, tu fejkom mówimy basta. Nie daj się wkręcić, świat tak szybko pędzi. Pełno dobrej energii, chcę dać ci przez piosenki. Ty wejdź do akademii i bądź bezpieczny w sieci. Zapraszam cię do miasta, tu fejkom mówimy basta.